E, siema, z tej strony DragonPlayGame e, i witam was w serii Hardcore Minecraft e, wersja jeden kropka jeden. E, jak widzicie, to jest nowa wersja, która została zaupdate'owana wczoraj po południu. E, no, jest trochę w nich nowości, e, ale powiem tylko krótko, co się w niej pojawiło. E, nie będę tak mówił obszernie. E, no więc jak widzicie, mamy tu nowy guzik, mm, w którym można wybrać język. E, wsz-, wszystkie są tu języki, jakie tam istnieją, chiński, norweski i tak dalej. Tych języków jest około sto dwadzieścia, ja mam aktualnie język polski. O tutaj. E, dobra, e, i postanowiłem, że będę kręcił mm, serię Hardcore. E, myślę, że będzie dosyć fajnie. <clears throat> Będzie na pewno dużo, dużo walki z potworami. E, no i w ogóle zobaczymy, ile tych odcinków z wami przeżyję. E, dobra, no to możemy chyba zacząć. E, tutaj to się nazywa tryb, jedn-, tryb jednoosobowy, nie single player. E, klikamy, to mogę sobie usunąć, e, bo sobie grałem tak dla siebie na hardkorze. Dobra, U-, y, tryb hardcore mm, i nazwiemy go Przygoda pierwsza. E, ok, stwórz nowy świat. Generowanie terenu. Chwilę musimy poczekać. <clears throat> E, a, o, oby jakiś fajny świat, znaczy mm, fajne miejsce, żeby las, żeby las był. No, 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 dawaj, dawaj. Mm, dobra, no okej. Eee, dźwięk dam na cztery procent. Eee, no tak, eee, po pierwsze zbierzmy nasze drewno. Eee, z drzew tak z piętnaście chyba wystarczy. O, no jak już pewnie zauważyliście, mam skina. Mam już premium, tak. Eee, mm, zakupiłem konto premium, już dawno miałem to zrobić, ale jakoś tam zwlekałem z tym. E, ale już jest, więc jest spoko. E, myślę, że skin dosyć fajny. Fajnego sobie wybrałem. E, dobra, no to weźmy nasze drewno. E, a, i jeszcze chciałem wam powiedzieć, że e, Yy, w ogóle nie będę grał na tym świecie, gdy nie będę kręcił dla was yy, następnego odcinka, ponieważ gdybym się zabił, to bym sobie tego nie darował, bo po prostu wolę zginąć, jak już tam zginę, yy, na waszych oczach. Yy, dobra, siedem, tak z piętnaście. I w tym odcinku powalczymy trochę już na początek z potworami, yy, ale też znajdziemy kryjówkę. Potem tam za kilka mm, odcinków, może, jeżeli oczywiście przeżyjemy, mam nadzieję, że w pierwszym od razu, mm, no wiecie, nie zabiję się, więc spokojnie. W następnych odcinkach gdzieś się tam wybudujemy na jakimś ładnym, o creeper, <laughs> na jakimś ładnym terenie, mm, oczywiście na górzystym, ale to dopiero potem. Dobra, siedemnaście, okej, wystarczy. Teraz nasze drewno, hmm, creeper. E, zamieńmy sobie na deski. E, i stwórzmy crafting table. Okej, tu się jak to nazywa? Stół rzemieślniczy. No spoko, jak to tam woli. Połóżmy ten nasz stół rzemieślniczy. E, zróbmy troszkę patyków, bo naprawdę patyki nam się przydadzą. trzydzieści dwa, ok. E, na pewno kilof na razie mm, z drewna. I oczywiście <clears throat> pod niewielką e, pod niewielką częścią dirtu znajdziemy kamień. Mamy nasz kamień. E, zbierzemy go tak z dwadzieścia, dwadzieścia, no dwadzieścia minimum, e, bo na narzędzia nam się po prostu przyda. W tym odcinku no nie będziemy budowali jakiejś tam bazy, domku, e, tylko po prostu zatrzymamy się w jakiejś skale, może pod ziemią gdzieś się zatrzymamy. Dopiero tam w następnym odcinku będziemy powoli szukali jakiegoś fajnego miejsca. Miałem też taki fajny pomysł, żeby wybudować dom na drzewie, taką drabinką, żeby mm, potwory nas nie łapały, ale żebyśmy też mogli e, bić te potwory. E, dobra, tu mamy nasz crafting. E, zróbmy sobie kilka mieczyków, tak z cztery. E, okej. E, na pewno kilo, bo ten się nam za bardzo nie przyda. No i siekiera. Myślę, że to takie podstawowe. Ja lubię mieć porządek w crafting table. E, tu takie najmniej potrzebne. Mm, no i okej. Okay. Zabierzmy nasze crafting table. Fajnie, że śnieg. Oj, weźmy naszą dynię.
Okej. Dobra. Eee, teraz zajmijmy się szukaniem mm, zwierzątek. O, świnki. Chociaż wolałbym krowy, ponieważ dają dużo, dużo więcej niż świnie. Ale no jak są świnie, to nic się tam nie dzieje. Bo ponieważ na y, hardkorze bardzo szybko ubywa jedzenia. Ten pasek głodu cały czas się zmniejsza. I przez to można łatwo zginąć, jak się ktoś zagapi. Eee, dobra. Lepsze by było upieczone to mięso, ale nie mamy piecyka, dopiero potem. Eee, dobra, tu mamy bagna. Mm, tam jakiś płaszczyzna też. O, tam mamy jakąś górę, to fajnie. Mm, kierujmy się w tamtą stronę. Tu owce mm, zostawimy w spokoju, około marnice. <clears throat> Uuu, ładna góra. Zobaczmy. Ją... Wejdźmy na nią w ogóle. <clears throat> Wiem, że już tam dawno nie nagrywałem filmu na YouTube, ponieważ po prostu nie miałem czasu. Teraz trochę tego czasu mam, więc będę... E, tak jak będę mógł, to będę po prostu nagrywał te filmy. Po prostu w ogóle nie miałem czasu wejść na komputer. O, o, fajny teren. Tu taka wysepka, o, fajnie. No fajnie, fajnie. Mi się bardzo podoba. Tu mamy węgiel, chodźmy po niego. <clears throat> I teraz po prostu tę tą serię hardcore będę nagrywał tak co cztery dni, co pięć dni, nie wiem, po prostu to będzie zależało od mojego czasu, mm, mm, ile tam będę miał tego czasu wolnego. No, myślę, że tak, tak jak mówiłem, trzy cztery dni będę tak nagrywał. Okej, fajny tu klif jest wydrążony. Eee, a może tu gdzieś żelazo? Nie, dobra, nie będę sprawdzał. Mm, tu mi się ten teren ogólnie bardzo podoba. Szczeg- o, weźmy jeszcze, wow, wow, wow. Mm, tu jeszcze węgiel. Musimy znaleźć na pewno, dobra, zostawmy ten, albo nie, weźmy go. E, musimy znaleźć na pewno więcej zwierzątek. Naprawdę na potwory będziemy chodzili, zawsze będziemy, będziemy mieli bardzo szybko, levele nam się będą zwiększały, więc bardzo dużo będzie tych walk z potworami, dlatego tam już mogę wam powiedzieć, że w trzecim, w czwartym odcinku będziemy mieli gdzieś tak dwudziesty czwarty level.
E, bo naprawdę <coughs> e, tych walk będzie dużo. E, dobra. Tu jest bardzo fajnie, może tu się na razie zatrzymamy. Mm, gdzieś tutaj, tu potem, potem na tej górze może sobie domek wybuduję. Ale tutaj mogę sobie... Oj, mam mało jedzenia, ech. Kurczę, żebym się nie zabił. E, nie no, spoko, spoko. E, o, świnki, świnki, spoko. Szkoda, że nie mogę biegać, jest to dużym utrudnieniem. Ale właśnie jak się biega, to ten pasek głodu się szybciej zmniejsza. Więc to i dobrze, że nie biegniemy. O, dobra, dawajcie mięsko. <clears throat> Chodź tu, chodź tu, chodź tu. O, tutaj widzę dalej las. Za dużo tego mięska nie mamy. E, gdzie jest słońce? Słońce jest za tą górą. Dobra, mamy chyba jeszcze tam trochę czasu do nocy. <clears throat> E, to potem się tu wrócimy. A teraz pójdziemy jeszcze poszukać e, krów. Bo one dają, o, tu cały czas świnki, a krów w ogóle nie widzę. O, krowy, jest! <clears throat> Jaka to góra jest? Wow, wow, wow. Jakaś taka... Ej, dziwna góra, tam, tam, tam daleko. Taka... A nie, to jest... Wow, tu są ładne góry, te góry to pikuś. Nie no, super teren, super teren. Naprawdę, jak nie gra... jak grałem sobie tak dla siebie, to takiego terenu nigdy nie miałem, ale super teren, naprawdę. E, dobra, zbliża się noc, dlatego musimy szybko gdzieś wybudować kryjówkę. No i pójdziemy na potwory. Jeszcze zabijmy tą krówkę. Dobra. Tutaj sobie przy tej górze zrobimy mm, schron, że tak powiem. Tu może coś będzie. Nie, boję się tam wchodzić. E, dobra, lecimy szybko. Zjedzmy coś. Lecimy szybko tutaj. Tutaj zaraz przy y, tej rzece zrobimy sobie wejście tam i drzwi postawimy sobie.
Chociaż, wow, zachodzi słońce. Nie wiem, tu czy dobra, byle gdzie. Mm, szybko zrobię te drzwi. Dobra. Mam nadzieję, że ża-, y, żaden potwór mnie nie zaskoczy. Y, no szybko wbijamy tu. Dobra. Huhuhuhu. Dobra, jest. Huh. Zróbmy, powiększy so-, powiększmy sobie trochę tą jaskinię. By tak było bardziej przytulniej. Tutaj będziemy tak z jedną noc. Nie więcej na pewno. Oj, dziura, dziura. Okej. Myślę, że wystarczy. Tutaj skrzyneczkę zróbmy. Nie, crafting table jest. Eee, <coughs> połóżmy go tu. Tutaj zrobimy skrzynkę. A, skóry za mało. Chciałem buciki zrobić. Dobra, powrzucajmy to, co jest. Czarna noc. Okej, no i jak widzicie, jak wchodzimy w opcję, nie można zmienić poziomu trudności. To jest takie charakterystyczne dla mm, e, trybu hardcore. Dobra, tu damy sobie łóżko, bym postawił, ale wełny nie ma. E, dobra, weźmy kilka tych mieczyków i dajemy. Tylko starczy tego jedzonka, myślę, że starczy. Okej, rozej-, rozejrzyjmy się. Eee, co tu jest? Tam coś się, tam pewnie lawa jest. Uuu, zombiaki! Hu, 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 hu. No i zabawa się zaczyna. No chodź, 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 chodź. No chodźcie, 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 chodźcie. No i co mi zrobicie, co mi zrobicie? Mi nic nie zrobicie.
Czwarty poziom. Yeah! O, pająk, fajnie. No chodź, pajączku. Pam, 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 pam. Punkciki. Fajne są odgłosy punkcików i w ogóle jak się je <clears throat> jedzenie. Fajne odgłosy, dlatego dźwięk włączyłem, żebyście mogli słuchać razem ze mną. No chodź. Myślę, że nie jest zbyt za głośno. Głośno znaczy. Tak myślę, że do rana sobie powalczymy z nimi. O, tu jeszcze zombiaki na nas idą. No to chodź, o. Jedzonka trochę ubyło. Creeperów nie widzę. To dobrze. O, jest creeper tam. Zombiaki są mało co groźne, bo nic tak naprawdę nie robią. Mogą tam trochę postraszyć. Mm. Ale nie są jakieś takie. Endermanów nie widzę. O, zaatakujmy creepera. No i na razie. Tu słyszę zombiaki. O. Wow, wow. Dwa creepery. Bum! No wybuchnij, wybuchnij, wybuchnij. Piąty. Bum. Fajnie jak wybuchają, tylko gorzej jak we mnie. O, szkieletor, to, szkieletor też się pojawił. Szkieletorów bardzo nie lubię, ponieważ te ich strzały to ech. Zadają dużo tych obrażeń. <clears throat> Mamy jedzonko? Mamy jedzonko. Nie, nie mamy jedzonka. Mamy to mięso creepera. No, czemu nie idziecie? No chodźcie na mnie, chodźcie. Co, boicie się mnie? A tam kto jest? Szkieletor. Nie chce mi się tam iść. O, zombiaki, yeah. Pam param pam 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 pam. Szósty level. Wow, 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 dwa życia.
<laughs> Wiecie co, lepiej? Ło nie, szkieletor. Wejdę sobie odpocząć chwileczkę. Kurczaczek jest. Schowam się tu. Mm. Nie wiem, szkieletor chyba przez drzwi nie może strzelić. Nie, nie ma szans strzelić. Na pewno się... Nie, za pierwszym razem się nie zatruje chyba. A nie, zatrułem się już. No trudno. Przynajmniej zaspokoiłem swoje pragnienia. Poczekam, aż mi się do życia naładuje. Trochę tych itemów już jest. Sznurek jest ok, to będzie e, w następnym e, <coughs> odcinku zrobimy sobie na pewno łuk. I postrzelamy trochę z tego łuku. E, możemy też zrobić e, do miksturek, to potrzebujemy. Wow, z której strony strzela? O, kurczę, kurczę, kurczę. O, jak się przestraszyłem. Chodzę do środka. <clears throat> Mieczyki się kończą dwa, ale szósty poziom, szósty jest. Gdy nastąpi ranek, to myślę, że zakończymy ten pierwszy odcinek. W następnych też musimy się przejść do kopalni, no niestety, chociaż nie lubię tego robić, ponieważ boję się tych wszystkich stworzeń, które tam są, a jest ich dużo, bo żyją tam w ciemnościach. No i nie lubię tych odgłosów, gdy chodzę do kopalni, a najbardziej to już nienawidzę chodzić do kopalni w nocy. <laughs> To już jest. No już się ładnie słoneczko wychodzi tam. Może wejdziemy na górę i sobie obejrzymy piękny wschód. Yy, dobra, tylko jak mamy tam wejść? Tutaj wejdziemy. Może jakiegoś potworka spotkamy, pobawimy się z nim. Wow, no szybko wchodź. U, ile świnek. I zobaczmy ten piękny moment, kiedy... Ło, ile potworków! Ło, kurczę, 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 ja spadam, ja spadam stąd, <laughs> haha. Lol. No wybuchnij tak teraz. Ło. Trochę świnek ubijemy. Tu szkieletora mamy.
Ło, dwa życia, ja spadam! Kurczę! Ło, boję się! Lol. Żyję, jeszcze żyję, mam nadzieję, że mnie nikt nie ubije do domku, do schronu, czy jak to się tam nazywa. Lol. Gdzie to? O, tu jest. Hu. Żyjemy. Hu. Sorki, nie jestem w takim czymś dobrym. W ogóle cies- cieszę się, że jeszcze żyję. E, jak te potworki, no wiecie, zginą już. Jak to zjem? Nie. Jak te potworki zginą, to wyjdę i poszukam czegoś do jedzenia. Znaczy to już będzie w następnym odcinku. Dlatego ja się już z wami żegnam. E, niestety pięknego wschodu nie obejrzymy. Mm, przykro mi. O, coś mi się tu zacięło. E, chociaż po świnkę, nie wiem, czy pójdziemy. No dobra, idziemy jeszcze po świnkę. O, tu na dół. <coughs> Żeśmy trochę tych zapasów nazbierali. Szósty poziom, nieźle, nieźle jest. Posilmy się. Jakbyśmy to jeszcze przygrzali. Wiecie co, ubijemy te świnki jeszcze. Eee, I upieczemy je. No, jemy, jemy, jemy. Okej, krówki. Krówki są moje ulubione, bo dają dużo mięska, cielęcinki, jak tam mówicie. I skórę dają. Dobra, mm, gdzie była ta nasz, ten nasz schron? Tam był, dobra. E, zrobimy piecyk i zaczniemy przygrzewać. Tutaj? Tak, tutaj. Okej. <clears throat> Okay. Bruk to się nazywa? Bruk. Dziwne są niektóre te mm, polskie nazwy, naprawdę. Yy, dobra, to tutaj surowy bewsztyk. <laughs> Ja no, fajnie, fajnie.
E, dobra, pięć i to nam się zacznie już e, piec. A ja się już z wami żegnam. Piszcie, piszcie w komentarzach, czy podobał wam się ten oto odcinek. Będzie ich dużo, jak widzicie, w pierwszy odcinek przeżyliśmy. Myślę, że było fajnie. Chociaż bałem się, że e, po prostu padnę od tych potworów. Ale żyjemy, więc mm, wejdźmy do domku y, i w następnym odcinku właśnie tu się spotkamy. E, no to na razie pozdrawiam wszystkich moich widzów i do zobaczenia w kolejnym odcinku serii Hardcore. Na razie.